Siemanko, z Brzoza. W dzisiejszym odcinku będziemy grać na całkiem płaskim świecie. Wyłączamy struktury, bonusową skrzynkę włączamy i stwórz nowy świat klikamy. Ja tak zwariowałem trochę, ale dobra. O, ej, dobra. Mega dobry lód, mega dobry lód. Szczerze? Mega, mega dobry lucik. Teraz fajnie by było znaleźć owce, bo no fajnie by było do łóżka. Jest dużo krów, ale owiec nie ma. O nie, są trzy! Są trzy! Ej, dosłownie chciałem powiedzieć, że z pajęczyn przecież można zrobić z pajęczyn owce, ale mamy owce, wełnę chyba z pajęczyn można zrobić. No, jakoś tak. Więc zabijamy wszystkie. W ogóle zabijamy wszystkie moby na tym świecie, jakie się da, bo mogą się przydać. Na pewno te owce zabiję. Jakby o, wszystkie moby, no wszystkie, te wszystkie krowy i coś, takie rzeczy. Więc no. Okej, okej, dobra, jest więcej owiec, jest fajnie, fajnie. W ogóle dalej, ja przecież miałem taki świat, sam sobie grałem i dalej nie respią się moby, jakby moby. Dalej się respią tylko te złe moby. A te dobre, takie jak krowy, właśnie się nie respią i to jest dziwne. Napiszcie, tak jest w komentarzach, może ja mam coś zepsute i po prostu, ale tam dalej się w ogóle nie respią, nie rozumiem dlaczego. Dobra. Dobra. Idziemy. Dalej respią się tylko złe, dlatego wszystkie je zabijam, bo i tak nie mam nic. Dobra, mam 6 skóry, jest... Dobra, jest więcej. Już myślałem, że to jest koniec, ale jest dużo więcej. Więc jest koń. Jest osioł. O, osioł? No dobra, osioł też może być. Też da się go zabić. No nie, teraz wszystkie szły do mnie. Ja bym musiał zrobić fosę w swojej ten. O, jest więcej świń. Jest więcej świń. No nie. Nie, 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 najgorzej. Te gluty, te slime mnie tak denerwują zawsze. Okej, mamy skórę. Idziemy więcej. Jak najwięcej wszystkie trzeba zabić, żeby jak najwięcej jedzenia mieć. Bo nie wiadomo, co się przyda. Dobra. Ej, dalej się też respią? No bo tam jeszcze widzę owce z boku. W ogóle, ej, dobra, tu się respi mniej tego. Widzę, że tych mniej slime'ów się respi. Więc będę na pewno tutaj chyba będę budował bardziej swoją bazę niż na spawnie. Tam na spawnie więcej się respi. Dobra, już nie biję ten, bo tym... No bo dobra, no.
Chociaż to się przyda na moby. To nie bije. O nie, nie kilofem. Chciałem ten pułapką uderzyć. I respią się dalej, respią się, dobra. Respią się. Czyli nie muszę naprawdę ich na razie zabijać. Jak się respią. Dobra, to nie zabijam. Jak nie muszę, to nie zabijam. Chociaż na Dobra, będę miał łóżko, to nie, bo chciałam powiedzieć, że przecież będę się respił wtedy na spawnie. Dobra, mamy dużo jedzenia. Mamy mega dużo jedzenia, więc na razie nie będę. Ale dobra, robimy crafting. Stawiamy crafting. Robimy łopatę sobie na pewno jedną, a nawet dwie sobie zrobię. Nie, co ja robię? Tak, o. Tak. Jeszcze na pewno jeden musimy zrobić tak. Myślę, że ktoś mnie zaraz tu zaatakuje. Dobra. I mamy łóżko. Tak, to się robi tak. Mamy łóżko. Fajnie. Już daję tutaj. Robimy fosę. Mój zamek. Dobra, idzie do mnie już. Idzie do mnie już jakiś potwór, więc składamy tutaj wszystko. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Łapko bijemy. O nie, dobra, dobra. Lipa, lipa. Wiedziałem, że to tak będzie. Lipa. Te małe będą się pojawiały. One idą na jednego hita. Tak, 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 tak i tak. Dlatego chcę zrobić fosę, bo jak widzicie, są strasznie denerwujące. Więc dlatego chcę zrobić fosę, żeby te małe wszystkie cośki wpadły do tej fosy po prostu. Dlatego robię fosę. Mój zamek będzie bardzo mały, bo to będzie taki zamek, można powiedzieć. Więc mój zamek będzie bardzo mały. Dom też, można powiedzieć, dom. Się boję, że zaraz mi ktoś tutaj na buzię skoczy. Nie będę używał słowa, no. Nie wiem, czy wiecie, ale jakiegoś słowa nie będę używał. No, tak, więc okej, lecimy.
One nie wyskoczą z czym. Nie no, nie wyskoczą. Więc git będzie git. Następny patałach idzie. Pa, pa. Oj. Dobra, zginąłem. To nie taki. Ile tu ich jest, tak mnie to denerwuje. No. Ale będę sobie w fosie leżeć. Nie będą mi przeszkadzać. Więc robimy. Fosę robimy. Mi się skończyła łopata, więc wezmę sobie drugą i już następnych nie będę. Nie, nie idziesz do mnie, wielkoludzie. Nie masz szans, dobra. Zrobię na początku z tej strony fosę, żeby z tej strony żadne mi nie weszły. Chociaż wejdę pewnie z drugiej strony, ale to potem jakby będę robić z drugiej strony zaraz pewnie. Odejdźcie ode mnie, szlamy. Nie lubię ich. No i patrzcie, zaraz sobie zrobię fosę. Potem jeszcze tutaj zrobię wszędzie i oni stąd sobie nie wyjdą. Będą tutaj leżeć. Fajnie, że te małe nie atakują, bo jakby te pyrtki mnie atakowały, to bym dostał, nie wiem, padaczki chyba na serio. Bo po prostu bym nie wytrzymał z nimi. No i patrzcie, jeden sobie już nie wyskoczył. Więc będę sobie na spokojnie kopać. No, jeszcze nie na spokojnie, ale no. Że one już stąd nie wyskoczą, więc ten zaraz będę musiał łapką kopać. O nie, najgorzej łapką. Pamiętajcie, jak się spodoba wam się ta seria, to zostawcie łapkę w górę, subika, napiszcie komentarz, podoba mi się ta seria i chcę więcej odcinków. Bo ja mogę zrobić więcej odcinków dla was. Specjalnie dla was mogę zrobić więcej odcinków. No dobra, już myślałem, że to są dwa bloki. Miałem takie, co jest, oni przeskakują na dwa bloki? A to się okazało, że nie ma tak. Zrobię sobie już swój zamek taki prowizoryczny zamek. Zamek. No. Tak to nazwałem. Wejdzie na dużo bloków, no bo ślamy duże mogą wejść. Tak. To będzie tak. To będzie takie mini podwórko, takie wyjście. Z mojego zamku będzie tutaj wyjście na pewno. O. No i patrzcie, tu się wpadają. Duży szlamik też tu wpadł. I potem jak będzie na trzy bloki, to nie wyjdą stąd. No i patrzcie, są małe szlamki. I zaraz sobie na trzy bloki i nie wyjdą stąd. Bo bedrockiem nie wyjdą. Nie umieją kopać w ogóle. Więc no. Ciężko się przez nie teraz kopię. Ale teraz nie będzie ciężko.
Na razie robię tylko jedną stronę, staram się nie denerwowały. I tak mnie denerwują. W ogóle... O, wow, wiedziałem, wiedziałem, że tak się stanie w którymś momencie, wiedziałem. W ogóle, jakbyście nie wiedzieli, to dziś mam urodziny. Więc, no, bardzo się cieszę, bo mam urodziny. I właśnie zginąłem, ale nie cieszę się, że zginąłem, tylko że mam urodziny, się cieszę. Ile on ma życia? Wow. Ile on ma życia? Cia! O. Cia. Zaraz się ten mniejszy zrespił. O nie. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem! Dlatego chcę zrobić tą fosę, żebym nie musiał ich bić. Tylko sobie przeskakiwać mógł. Co jest? Oj, dobra, zabijam tego. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, dobra, jest git. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Ja nawet nie wiem, który uderzam. Dobra, jeszcze tylko jeden. O, no i widzicie. Czemu trzeba tak się martwić? No i teraz do spanka. Chociaż wiem, że noc jest bardzo dobra, bo można zdobyć dużo itemów z mobów, ale na razie nie ryzykuję. Chociaż mówią, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, ale na razie nie ryzykuję. Na razie. Potem to się zmieni pewnie. Jeszcze nie ma. Nie, bo one zaraz będą mi tu mogły wejść. O, dobra, jest git. Jest git. Jest git. Jest git. Jest. Jak macie jakieś pytania, to piszcie sobie w komentarzach, ja będę na nie chętnie odpowiadał. Jakbyście mieli pytanie, czemu tak się nazywam, jak nie widzieliście, no to jak zginąłem, to nawet była taka nazwa, to po prostu siostra sobie mi zrobiła pranka, weszła mi na komputer, zmieniła mi nazwę na tą dziwną nazwę i po prostu nie mogę zmienić przez najbliższe 30 dni, bo tak jest na ten, więc no, tak jest i dlatego tak mam, ale niedługo pewnie będę mógł już zmienić, więc będę zmieniał ewidentnie, bo nie wiem, co jej wpadło do głowy, że napisała taką nazwę. No, więc sorry, to moja siostra. Zaraz będzie się nie kończył odcinek, wtedy wszystko sobie wykopię sam, bez nagrywania, przez to, że po prostu nie będę wam wszystkiego nagrywał, no was przecież chyba nie obchodzi ten kopanie dirta, jak was obchodzi, no to napiszcie w komentarzach, obchodzi mnie kopanie dirta, no to wiecie, mogę nagrać odcinek, żeby nie było, ale no nie wiem, nie chcę po prostu was zanudzać, więc napiszcie, jak chcecie, <laughs> spoko, mogę nagrywać to, bo i tak to robię, więc no.
Co jest? Dobra, ja teraz się z wami będę żegnał. Jak wykopię tą całą fosę, to pewnie będziemy się jeszcze widzieć. Jak będę budował swój zamek z dirta, więc widzimy się później. Nara.